Tak jak obiecaliśmy, jesteśmy. Moi drodzy, chciałbym Was przywitać na odprawie. Nasza pierwsza online'owa odprawa. Przed Wami trasa. Trasa mierzy sześćdziesiąt jeden kilometrów. Obok mnie stoi Przemek. Przemek jest autorem trasy.
Jeden z dwóch autorów, żeby nie było.
Pokażę Wam dokładnie i wytłumaczę, na co należy zwrócić uwagę. Powodzenia!
Dobrze, pierwsza rzecz to jest taka, jutro dostajecie ode mnie na maila, który podaliście w zgłoszeniu, materiały rajdowe. Będzie to numer załogi, itinerar, plan próby S Z oraz kartę drogową. Te wszystkie materiały musicie sobie wydrukować i zabrać ze sobą na start rajdu. Trasa, tak jak już Norbert wspomniał, liczy sześćdziesiąt jeden kilometrów. Będziecie mieli na jej pokonanie dwieście minut, czyli trzy godziny, jeśli dobrze liczę. Źle liczę. Dobra, czyli ok, dwieście <laughs> minut, tam sobie policzcie, ile to jest w godzinach. Teraz tak, macie dwa konstansy, które nie są konstansami typowo rajdowymi, takie jak na naszych normalnych rajdach. To są konstansy, których na pewno znacie z tego rajdu orkiestrowego. Pierwszym z konstansów jest serduszko w lewo i ono oznacza, że skręcacie w lewo. Drugim konstansem jest serduszko w prawo, to znaczy, że skręcacie w prawo. Dodatkowo konstantem może być coś takiego, że w górnym prawym rogu możecie mieć czarne serduszko. To oznacza mniej więcej tyle, że komenda, która jest w kratce itinerara, odwracacie, odwracacie lustrzane lewo, prawo, prawo, lewo. Macie oczywiście przykład w dokumentach rajdowych. Teraz przejdźmy do P K P-ów. P K P-ami są druga i przedostatnia litera z tablic wjazdowych do miejscowości E siedemnaście A. I nie ma znaczenia, <laughs> czy jest, nie ma znaczenia, czy jest jeden, jednoczłonowy, nazwa miejscowości dwuczłonowa, druga i ostatnia litera z tablicy. Litera. Następnym P K P-em są pytania z trasy wpisywane w odpowiednie miejsce oraz, co jest nowością, stawiacie znak X do karty drogowej w momencie, gdy znalezienia odpowiedzi na trasie. Czyli jedziemy, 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 mamy jakieś pytanie, którego szukamy, dojeżdżamy do miejsca, gdzie jest odpowiedź i w tym momencie w karcie drogowej wstawiamy X.
A odpowiedź w odpowiednim miejscu.
A odpowiedź wpisujemy dodatkowo w miejscu przeznaczonym na odpowiedź. Kolejnym P K P-em są pieczątki organizatora w punktach samoobsługowych. Nie musicie się tutaj martwić, ponieważ zapewnimy Wam płyn do dezynfekcji i miejsce, gdzie można bez problemu przystanąć samochodem, żeby wbić sobie tę e, pieczątkę do karty drogowej.
Nie pijemy.
Dodatkowo chciałem powiedzieć, że punkt będzie obserwowany, jakby ktoś miał zamiar podbić więcej niż jedną kartę drogową.
Tudzież wypić płyn.
<laughs> Ilość płynu jest tak. Kolejnym P K P-em, tak jak co roku, jest selfie, które należy wykonać na całej trasie rajdu. Informacja o tym, jak to zrobić, na jaki numer telefonu przesłać to zdjęcie jest w materiałach rajdowych. Ci, którzy już jechali ten rajd, na pewno wiedzą, jak to wygląda. Kolejnym P K P-em, który będziecie zbierać, jest znak stop, czyli znak B dwadzieścia, wpisywany do karty drogowej jako litera S. I ostatnim P K P-em znak ustąp pierwszeństwa, czyli znak A siedem, wpisywany do karty drogowej jako litera U. Te dokumenty, łącznie z itinererem, tutaj nic nie widzicie, nic nie widzicie tutaj, dostaniecie na maila, który został podany przy rejestracji załogi na rajd.
Pokazuj, co zrobią.
Jak obejrzycie sobie te dokumenty, na pewno zauważycie, że brakuje w tym itinerarze pierwszej linii znaków kratek oraz że nie macie też nawiązań. Tą pierwszą linię oraz nawiązania, każda kratka jest ponumerowana, więc dostaniecie to na zasadzie takiej, że numer kratki i jakie ma być nawiązanie w tej kratce oraz tą pierwszą linię dostaniecie dopiero w dniu, na telefon wysłane M M S-em w dniu rajdu na godzinę przed rozpoczęciem rajdu. I to by było tyle, jeśli chodzi o trasę. Co mogę o trasie powiedzieć? Trasa jest bardzo prosta. Odstęp między kolejnymi kratkami maksymalnie może wynosić do dwóch kilometrów i to dotyczy się miejsc, gdzie są przeloty. Zobaczycie między miastami i tym podobnymi rzeczami, żeby tam po prostu nie, jakoś nie, nie, nie bawić się w to, że będą jakoś często znaki, to mamy, stosowaliśmy taką zasadę, że maksymalnie do dwóch kilometrów powinien się pojawić następny znak, który jest w kolejnej kratce itinerera. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Dodatkowo rzecz, którą macie do wykonania w czasie rajdu, to jest w karcie drogowej, to znaczy w, w dokumentach itinerarze będziecie mieli kilka ikon obrazków. Te obrazki będziecie musieli ułożyć w odpowiedniej kolejności. Cała zabawa polega na tym, że my Wam nie powiemy, w jakiej one mają być kolejności i tak naprawdę sami musicie dojść do tego, w jakiej my kolejności chcemy mieć ułożone te obrazki. Kolejna, ostatnia rzecz dotycząca karty drogowej. W momencie, gdy dojedziecie na metę rajdu, czyli skończy Wam się już itinerar, robicie zdjęcie karty drogowej i wysyłacie ją albo na podany numer telefonu, albo na podany numer, na podany adres mailowy. Moment otrzymania tych dokumentów na ten numer telefonu lub e-mail to jest Was czas końcowy przejechania całej trasy i na tej podstawie będzie ewentualne przekroczenia czasu liczone.
Czas stop.
Oczywiście można przesłać szybciej, nie trzeba czekać do końca czasu.
Nie karamy za to.
Tak. Mamy ewentualne punkty ujemne, to znaczy punkty ogólnie będą za przekroczenie czasu.
I to tyle, jeśli chodzi o trasę rajdu.
Słuchajcie, jak widzicie, jest to nasz debiut online'owych rajdów. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I do zobaczenia na imprezie.
Mam nadzieję, że potknięć żadnych nie będzie, bo to też, tak jak Norbert mówi, dla nas to jest nowość, ten sposób prowadzenia rajdu. Ale mam nadzieję, że trasa, przejazd i w ogóle zrekompensuje Wam te niedogodności, niemożności spotkania się bezpośrednio z nami. Zapraszamy na rajd w niedzielę na godzinę dziesiątą na Targowisko Miejskie w Mosinie.
Do zobaczenia.